Hi.
Cześć.
Hello, Avia.
Witaj, Avi. Dobrze Cię znowu widzieć.
Nice to see you.
Ciebie również, dziękuję.
Thank you. My question is actually directly related to Johan's question about time and space, but more from a personal point of trying to understand
Moje pytanie odnosi się bezpośrednio do tego, o czym mówił Johan, o czasie i przestrzeni. Chcę to zrozumieć z własnej perspektywy. Chciałabym zrozumieć, czym jest czas i przestrzeń i jakie jest ich doświadczenie.
what time and space is, or what the experience is, because I can't seem to experience anything but now, and even now feels relative to concepts of past and future.
Wydaje się, że nie jestem w stanie doświadczać nic innego niż teraz, a nawet to teraz wydaje się relatywne w stosunku do konceptów o przeszłości i przyszłości. One istnieją jednak tylko jako koncepty, ale nigdy nie są moim doświadczeniem.
But they're all in the concept, they're not ever in my experience.
Can I pause you there just for a minute?
Czy mogę cię zatrzymać na sekundę?
And then you can come back. Your experience of now, your current experience, is not relative to a past and the future.
Twoje bieżące doświadczenie teraz nie jest relatywne ani do przeszłości, ani do przyszłości. To właśnie mówię.
Yeah, it's not. I'm sorry, I thought you said it was relative.
Przepraszam. Myślałem, że powiedziałaś, że jest relatywne.
No, I'm saying that even the word now, I not experience as a concept.
Chcę powiedzieć, że dla mnie nawet słowo teraz nie jest doświadczeniem, tylko konceptem.
Exactly. Yeah. If we believe, as the finite mind tends to, time is real, then the now is a moment on a line of time at which the current experience is taking place.
Nasz ograniczony umysł ma tendencję do wierzenia, że czas jest prawdziwy. Jeśli w to wierzymy, wtedy teraz jest momentem na linii czasu, w którym bieżące doświadczenie się zadziewa.
So the now is just a fraction of a moment on this vast line of time.
Wtedy teraz jest ułamkiem chwili na tej rozległej linii czasu.
It's the time when the current experience is present.
To czas, w którym bieżące doświadczenie jest obecne.
Now, that's an interpretation of the experience of now that is fitting into the framework of time.
Taka jest interpretacja doświadczenia teraz, która pasuje do konstruktu, jakim jest czas linearny.
Now, take away time,
Zabierz jednak czas linearny, a teraz przestanie być momentem.
and the now is no longer a moment, because there is no longer a moment for it to be, sorry, there is no longer a line of time for it to be a moment within.
Ponieważ nie istnieje już żadna linia czasu, na której mógłby tym momentem być.
So the now is then revealed as eternity.
Wtedy teraz ujawnia się jako wieczność.
So the now has two meanings.
Zatem teraz posiada dwa znaczenia. W rzeczywistości, czyli z perspektywy świadomości, teraz jest wiecznością.
In reality, or we could say from the perspective of awareness, now is eternity, not the everlastingly ever-present, whereas from the point of view of the mind, the now is a moment.
Nie ciągnącą się w czasie, lecz zawsze obecną. Z kolei z perspektywy umysłu, teraz jest momentem w czasie.
Yeah, that maps onto my experience.
Tak, to idealnie odwzorowuje moje doświadczenie.
Yes.
The concept of continuity is somehow slipping me up in a way.
Nie pojmuję jednak konceptu ciągłości w tym wszystkim.
The continuity is eternity filtered through the limitations of the mind.
Ciągłość jest wiecznością przefiltrowaną przez ograniczenia umysłu.
Continuity is, we can say, continuity is what the ever-present looks like when viewed through the limitations of the mind.
Ciągłość jest tym, jak wieczna obecność wygląda, kiedy oglądana jest z ograniczeniami umysłu. Innymi słowy, wieczna obecność wygląda, jakby ciągnęła się w czasie, jeśli obserwowana jest przez wąską szczelinę umysłu.
In other words, ever-present appears as the everlasting when viewed through the narrow slit of the mind.
So it's still a conceptual framework that is trying to be put up with an
Jednak nadal pozostaje to konceptualnym konstruktem, który próbuję dopasować do doświadczenia.
Yes,
experience, and I can't
Nie potrafię tego pojąć umysłem.
yes, but the mind's idea of continuity is not completely untrue.
Tak, ta idea umysłu o ciągłości nie jest całkowicie nieprawdziwa.
The mind has intuited there is something that is, quote, continuous.
Umysł intuicyjnie wyczuwa, że jest coś, co się ciągnie, czyli coś, co jest stałe.
There is something that remains. There is something that is constant.
Coś, co jest niezmienne.
Everything is changing.
Wszystko się zmienia, ale umysł rozpoznaje, że tego nie potwierdza jego doświadczenie, bo jest w nim coś, co jest ciągłe.
But the mind realizes, no, the statement everything changes doesn't account for my experience. But there is something that is continuous.
Umysł nazywa to ciągnącym się, ponieważ bazuje na swoim wierzeniu o czasie linearnym.
Now the mind calls it continuous because it has this presumption of time. Therefore, its intuition that there is something that doesn't change is filtered through its belief, its presumption of time.
Dlatego też jego intuicja o istnieniu tego, co się nigdy nie zmienia, też jest filtrowana przez jego wierzenie o czasie.
Now, really, the continuity is not something that lasts in time.
Tak naprawdę ciągłość nie jest czymś, co trwa w czasie. Jest zawsze obecna, jest wieczna.
It is the ever-present. It is the eternal. But the mind doesn't know that.
Umysł jednak tego nie wie. Zatem wrażenie ciągłości jest mieszanką wieczności z ograniczeniami umysłu.
Continuity is a mixture of eternity plus the mind's limitations. There is something true in the idea of continuity.
Jest coś prawdziwego w idei ciągłości. Jest to po prostu przefiltrowane przez ograniczenia umysłu.
It's just filtered through the limitations of the mind.
It's the mind's recognition that change could be an illusion or something.
To więc rozpoznanie umysłu, że zmiana może być iluzją.
It's my mind's.
No, it's the mind's recognition that there is something
Nie, to rozpoznanie umysłu, że jest coś w jego doświadczeniu, co jest ciągłe.
in its experience that is, quote, continuous. It's not really continuous, it's ever-present, but the mind cannot know the ever-present because everything that it knows takes place in time.
Naprawdę nie jest ciągłe, tylko zawsze obecne. Umysł jednak nie może poznać zawsze obecnego, ponieważ wszystko, co zna, zadziewa się w czasie linearnym.
So what the mind calls continuity is in fact eternity,
Co umysł nazywa ciągłością, jest tak naprawdę wiecznością.
but or the ever-present, but the mind adds an assumption to eternity and stretches it out in time.
Umysł dodaje swe wierzenie na tę wieczność i rozciąga ją w czasie.
And therefore it speaks of permanence or continuity.
Dlatego też mówi o trwałości lub ciągłości.
There is a hint of truth
Jest ziarno prawdy w koncepcie trwałości lub ciągłości.
in the idea of permanence or continuity.
But those ideas are truth filtered through the limitations of the mind.
Te idee są jednak prawdą filtrowaną przez ograniczenia umysłu. Tak, czuję, że to najdalej, gdzie mój umysł może sięgnąć.
Yeah, it feels like it's as far as my mind can reach the limitation.
Exactly, exactly.
Dokładnie tak.
Your mind gets to
Twój umysł dociera do swego limitu.
reaches a limit. You've taken, exploring your mind has taken itself to a limit, and it knows that it hasn't quite reached the understanding that it wants to reach.
W trakcie tej eksploracji umysł osiągnął swój szczyt. Wie też, że nie dosięgnął w pełni zrozumienia, które chce osiągnąć. Ma intuicję o nim, ale nie może przebrnąć przez ideę ciągłości w kierunku wieczności.
It has an intuition of it, but it can't get past the idea of continuity into eternity. Why not?
Czemu nie? Ponieważ umysł narzuca własne ograniczenia na wszystko, co poznaje.
Because the mind superimposes its own limitations on everything that it knows. Therefore, to understand, to take the transition from continuity to eternity, the mind must be divested of its limitations.
By dokonać przemiany z pojęcia ciągłości do wieczności, umysł musi pozbawić się swoich ograniczeń. Umysł musi ustąpić.
The mind must cease. It's like the moth that desires the flame.
To tak jak ćma, która pragnie płomienia.
It comes to the flame, and then it realizes, to touch the flame, I must die.
Dolatuje do płomienia i uświadamia sobie, że aby dotknąć płomienia, musi umrzeć.
I cannot experience the flame as a moth.
Nie może doświadczyć płomienia jako ćma.
It's the same, that the mind has this intuition there is something that is, in its own language, continuous.
Tutaj tak samo. Umysł ma intuicję, że jest coś, co nazywa ciągłym.
Now, you're pushing what is continuous?
A ty dociekasz, co takiego jest ciągłe.
The mind is trying, what is continuous? Because I know there is no time, so therefore, what is continuity?
Wiesz, że czas nie istnieje, zatem czym jest ta ciągłość?
The mind has brought itself to a precipice, and it cannot survive going any further.
Umysł doprowadził się nad przepaść i nie przetrwa żadnego kolejnego kroku. Ty to przetrwasz, ty jako świadomość przetrwasz.
You will survive, you awareness will survive it. So eternity is known by awareness, but it cannot be known by the finite mind.
Wieczność bowiem jest znana świadomości, nie może jednak być poznana przez ograniczony umysł.
I am the flame.
Ja jestem płomieniem.
You are the flame, exactly.
Ty jesteś płomieniem, dokładnie.
You are the flame, yes.
Tak, jesteś płomieniem. Umysł jednak nie może tego poznać, bo wszystko, co umysł zna, jest przefiltrowane przez jego ograniczenia.
But the mind cannot know that, because everything that the mind knows is filtered through its limitations. The mind must cease to be mind, limited mind, in order for you to know your reality as the eternal.
Umysł musi ustąpić swoje ograniczenia, abyś ty mogła poznać swoją rzeczywistość, która jest wiecznością.
This is what's called dying before you die.
To jest nazywane śmiercią przed śmiercią.
It's the mystical death apparently separated must go through.
To mistyczna śmierć, przez którą pozornie oddzielona jaźń musi przejść. Jest też rozpoznawanie tańca, który wykonuje ćma.
Well, there is also the knowing of that moth's dance.
So
Of the
Ćma nie może poznać swojej własnej śmierci.
The moth cannot know its own death.
Nie mówię o śmierci
It's not
not the death, the dance, the coming toward
ćmy, tylko jej tańca.
Yes, exactly.
A tak, możesz przybliżać wielokrotnie swój umysł nad przepaść i uznać, że nie pójdziesz naprzód, bo umrzesz.
You can bring your mind again to the precipice, and then you can think, oh no, I don't want to go any further because I'll die if I...
Tak wygląda ten taniec.
And this is the dance. The moth, all the moth wants is the flame.
Wszystko, czego ćma chce, to ten płomień.
It sees the flame from afar, and it is attracted to it.
Widzi ten płomień z daleka i czuje do niego przyciąganie.
And as long as the flame is at a distance, the moth entertains romantic notions of having a relationship with the flame.
O ile płomień jest oddalony, ćma zabawia się romantycznym myśleniem o swej relacji z płomieniem, dopóki nie zbliży się na kilka centymetrów i nie uświadomi sobie, że nie może mieć romantycznej relacji z płomieniem.
That's fine until it gets about 3 inches away, and then it realizes, no, I cannot have a romantic relationship with the flame.
Jedyną prawdziwą relacją, jaką może mieć z płomieniem, jest umrzeć w nim.
The only real relationship it can have with the flame is to die into it.
Zatem umysł tańczy w ten sposób.
So the mind does this dance, exploring continuity.
Eksploruje ideę ciągłości, dochodzi do przepaści, po czym stwierdza, że nie chce skakać i woli o tym nadal pomyśleć lub poczytać.
You know, I don't want to go over that precipice, I'll just go back to it and think about it and read about it. Exploring permanence, bringing itself to that edge, and the same, exploring love, bringing itself to that edge.
Później doprowadza się do krawędzi idei trwałości, miłości i innych.
And then, but at some stage, the mind gets tired of this dance
Na pewnym etapie umysł męczy się tym tańcem i stwierdza, ja chcę wreszcie doświadczyć wieczności albo miłości.
and says, no, I want to experience eternity or love, and that gives you the courage to let go of the mind.
A to daje odwagę, by odpuścić swój umysł.
But even once the moth is consumed by the flame, the time still takes place in the
Lecz nawet gdy ćma jest pochłonięta przez płomień, czas nadal istnieje.
For whom?
same,
Dla kogo?
For whom?
Dla nikogo jest tam jednak
for no one.
No, but time cannot take place for no one, because time is only
nadal. Nie, czas nie może istnieć dla nikogo, ponieważ może być doświadczany tylko z perspektywy kogoś.
experienced from the perspective of someone. In the absence of someone, there is no
W nieobecności kogoś nie ma przejawienia się czasu.
appearance of time. You can't say that
Nie można powiedzieć, że kiedy spektakl Król Lear dobiega końca, Anglicy nadal są w trakcie wojny z Francuzami.
once King Lear, once the play is over, the war with the English continue to be at war with the French.
Są w trakcie wojny tylko w trakcie spektaklu.
No, they are only at war with the French during the play. When the play is over, there is no war with the French.
Kiedy spektakl się kończy, nie ma żadnej wojny z Francuzami.
I'm talking about the play of King Lear.
Odniosłem się tutaj do sztuki Króla Leara.
Yeah. So no, even during the presence of the separate self, there is no real experience of time, but time seems to be real from the perspective of the finite mind.
Nawet w trakcie obecności ograniczonego umysłu nie ma żadnego prawdziwego doświadczenia czasu, chociaż ten czas wydaje się być prawdziwy z perspektywy ograniczonego umysłu.
Okay. Thank you.
Dziękuję. Dobrze Cię było widzieć.
Nice to see you.